Dziś pokażę Ci niepodważalny dowód na to, że Ziemia nie jest globusem. Przy okazji udowodniając, że Ziemia jest płaska. 8 lipca każdego roku kłamstwo globusa zostaje rozsypane w pył. Bo dokładnie 8 lipca 99, ponad 99% światowej populacji jest w świetle słonecznym. W tym samym czasie. Co na globusie jest absolutnie niemożliwe i co zaraz Ci udowodnię.
One more thing this half hour. There is a rare phenomenon happening right now across the globe. As of about 3 minutes ago, 7:15 Eastern Time, 99% of the entire world's population is facing the sun. That means we're all experiencing some degree of sunlight at the exact same time, either full daylight or for a lot of other folks, twilight. If you look at the map right there, just the Pacific Islands and Australia, the Australian region, are fully in the dark. 99% of the world.
And California. Poor California. <laughs> You know what, though? What a cool phenomenon.
No i to był fragment programu jakiejś telewizji pogodowej angielskojęzycznej, gdzie właśnie mówili o tym zjawisku, że 99% ludności na świecie będzie cieszyło się światłem dziennym właśnie 8 lipca. To jest przedstawienie mapy globusa na płasko i naniesione to zjawisko wygląda właśnie tak, dokładnie tak. Dokładnie te rejony będą pokryte światłem słonecznym od świtu do zmierzchu. Więc dlaczego to obala całkowicie globus? Rozsypuje tą masońską kulę w pył. Zobacz, kiedy naniesiesz to, co widzisz na tej mapie, na globus, otrzymujesz coś takiego. A coś takiego jest niemożliwe. Dlaczego jest to niemożliwe? Możesz sprawdzić sam. Weź globus, zrób ciemność w pomieszczeniu, zrób źródło światła gdzieś i zobacz, czy będziesz w stanie odtworzyć coś takiego. Bo tutaj około pomiędzy 60 a 70% globusa musi być oświetlone, żeby to było możliwe, że 99% populacji na tych kontynentach, według tej oficjalnej wersji, żeby było w świetle od świtu do zmierzchu. Z naciskiem bardziej na 70% oświetlenia tego globusa. Mówiąc krótko, musiałoby to wyglądać tak. Tak jak tutaj widzicie. Tutaj macie to naniesione na animację, jak to by musiało wyglądać, żeby było to możliwe na globusie. Taka część globusa musiałaby być oświetlona, co nie jest fizycznie możliwe na kuli. Niezależnie od tego, jak daleko czy blisko jest źródło światła, i możesz to sprawdzić sam.
Nie jest takie coś możliwe fizycznie na kulistym kształcie. I tutaj jeden ze zwolenników globusa właśnie mówił o tym zjawisku, muszka i tak dalej, i mówi, że 99% światła jest w świetle. No i próbował to zaprezentować na kuli. Próbował to zaprezentować, wymachiwał tą kulą, tłumaczył, ale zorientował się, że no nie da się oświetlić tak dużej części kuli i ostatecznie pokazał to na mapie w internecie, bo nie był w stanie zaprezentować tego na globusie. No na globusie nie jest to możliwe, ale teraz w modelu płaskiej Ziemi jest to oczywiście możliwe. Macie tu dokładnie tą datę, 8 lipca, 07.08.2023 i zobaczcie, o tej godzinie, kiedy to zjawisko następuje, jak wygląda oświetlenie kontynentów. Tutaj jest to możliwe. Jak najbardziej prawie wszystkie kontynenty są oświetlone. 99% populacji, no bo 99% populacji mieszka na 99% populacji, bo w Australii mieszka niewiele ludzi, a 90 tutaj macie też ten naniesione to właśnie w tym dniu, 8 lipca, o tej godzinie, jak wygląda oświetlenie, jak słońce rozświetla płaską ziemię. 99% populacji mieszkającej na tych kontynentach jest oświetlone. I teraz zapytasz się, czy to słońce jest takie inteligentne, że te promienie się bardziej rozchodzą w tą stronę, tutaj do środka jakoś mniej, że tworzą takie dziwne jajo? Nie, nie są inteligentne. Wynika to z tego, że nad płaską ziemią jest kopułowy firmament. No i ty nie będziesz mi w stanie udowodnić w domu, biorąc globus i oświetlając go, że można rozświetlić prawie 70% globusa, a ja jestem ci w stanie udowodnić, że światło, które rozchodzi się w kopule, dokładnie w taki sposób się rozchodzi. Zobacz, tu masz domowy eksperyment, jak światło rozchodzi się w kopułowym kształcie. A rozchodzi się dokładnie tak. I musisz pamiętać, że dlaczego tutaj to się zmienia, bo Słońce podróżuje od zwrotnika Koziorożca do zwrotnika Raka i 6 miesięcy, 6 miesięcy. Od tego zależą pory roku, od tego żółtego do tego pomarańczowego. I tutaj masz jakby zmianę kątu właśnie, która powoduje, że tak na przykład to wygląda, kiedy Słońce jest na równiku, tak? Kiedy jest na tym czerwonym równiku, wtedy jest dokładnie połowa, tak jak widzisz to w kopule tutaj. Tak wygląda, kiedy jest na zwrotniku Koziorożca, tak na Raka i dokładnie tak się światło rozchodzi. Tu się tworzy taki półksiężyc, tutaj tak.
Znowu wędruje 6 miesięcy i mamy, wygląda to tak. Także specyfika kopuły powoduje, że światło może tak się rozchodzić, tak jak tu to widzisz, 8 lipca. Co za tym idzie, może rozświetlać, tak jak tu widzisz, domowy eksperyment z kopułą. Data 8 lipca, jak wygląda rozchodzące się światło? Obejmuje dokładnie 99% populacji, wszystkie kontynenty i perfekcyjnie to gra w modelu płaskiej Ziemi. Co jest niemożliwe na globusie, bo to, co oni pokazali na tej mapie, musiałoby na globusie wyglądać tak. I nie jest możliwe rozświetlić tak kulę, jeśli słońce pada z jednej strony, oświetlają z jednej strony. Nie jest możliwe rozświetlić prawie 70% kuli. Nawet jeśli przyjmiemy, że od świtu do zmierzchu, że nie wszyscy widzą słońce, ale widzą światło słoneczne, czyli widzą moment od świtu do zmierzchu, to można średnio dodać świt plus jedna godzina, zmierzch plus jedna godzina. Normalnie globus jest oświetlony w połowie. Tak jak widzicie to tutaj, czyli 12 godzin, tak? Dodajmy do tego zmierzch i świt, czyli moment, że tutaj teoretycznie niektórzy mogą widzieć jakby plus godzinę, że światło jeszcze słońca nie ma, a już niebo jest rozświetlone. To nadal przy takich założeniach i obliczeniach maksymalnie procent globusa, który jest oświetlony, to 58,3% maksymalnie. A 8 lipca 99% ludzi widzi światło w tym samym czasie, co odpowiada, co na modelu globusa musiałoby pomiędzy 60 a 70%, pomiędzy 65 a 75% globusa rozświetlać z naciskiem na 70, co wygląda tak i co nie jest możliwe. Nie jest to możliwe na globusie. A jeśli jesteś w stanie mi udowodnić, że jest to możliwe, zrób to. Weź globus, zrób źródło światła i pokaż mi, jak rozświetlasz taką część kuli. Kombinuj. Chcę to zobaczyć. Zapewniam cię, że to się tobie nie uda. Będzie to wyglądało mniej więcej tak i nie uda się tobie rozświetlić 70% kuli, niezależnie od tego, jak byś kombinował. I jeszcze raz ci pokażę. 8 lipca na płaskiej ziemi wygląda to tak, dlatego tak słońce się rozchodzi, bo w tym momencie jest w takim miejscu, że tak odbija się promienie również na kopule się rozchodzą, że tak oświetlają kontynenty i to jest jedyne wyjaśnienie, które pozwala wyjaśnić, że 99% populacji jest w świetle słonecznym od świtu do zmierzchu. Voilà.
8 lipca całkowicie rozwala w pył model globusa, kłamstwo globusa. I przypominam, to jest oficjalne przedstawienie tego, jak to wygląda 8 lipca. I żeby takie coś istniało, musiałoby wyglądać tak na globusie. Rzucam ci wyzwanie. Pokaż mi, że jesteś w stanie takie coś odtworzyć na globusie. Trzymaj się, z Bogiem, hej.